Ja chyba nie powiedziałam, ale robię zakupy do szkoły i kupiłam parę rzeczy w Rossmannie już. I teraz idę po zeszyty. Chyba że w Pepco coś jest. Nie mogę przejść na drugą stronę, bo na tym moście ludzie są jacyś i coś śpiewają. I ja nie przejdę bez zaśmiania się, a jak się zaśmieję, to oni mnie pobiją. Elo, elo, zaraz idę do pracy, ale jeszcze przed tym pokażę wam moje zeszyty i wszystko, co kupiłam. Okej. Kupiłam maseczki. Patrzcie, jaka to jest słodka. To jest lew? Nie wiem, ale tak będę wyglądać. Do plecaka takie różowe chusteczki. Długopisy moje ulubione. Ale jeszcze będę musiała kupić jakieś inne, bo ja wiem, że ja je wszystkie zgubię. I teraz zeszytek. Taki. Taki. Ten jest taki słodki. I ten. No, one są wszystkie takie cienkie, bo ja za bardzo nie piszę w zeszytach i tak robię w domu sobie jakieś notatki, jak już serio chcę się uczyć, to no. A to tak po prostu prowizorycznie, żeby nauczyciele myśleli, że ja serio coś tam piszę, a tak naprawdę nie będę pisać. Będę mieć zeszyt, ale nie będę pisać, albo będę coś rysować. No dlatego są one takie cienkie, żeby nie przemęczyć mojego kręgosłupa. Jeśli chodzi o plecak, to będę mieć ten mój różowy, który miałam rok temu, bo na razie nie znalazłam nic lepszego. Ale jak coś znajdę, jakąś torbę czy coś, to kupię. Dobra. Takie jakieś kolorowe coś. Ogólnie nie, średnio mi się te trzy kolory tu podobają. No ale okej. Ołówki bardzo ładne. Nożyczki, bo nie mam nożyczek. I po prostu całą kolekcję kupiłam. Tu jest jeszcze korektor i gumki. Widzicie, jakie to jest słodkie.
<laughs> Nie wiem. Boże. Dobra, no i aha, gumy, bo to też trzeba mieć w plecaku. I na razie to wszystko. Jeszcze muszę dokupić jakieś 5 zeszytów takich większych, ale nie mogłam na razie znaleźć żadnych fajnych, więc mam tylko takie. No. No i to tyle na razie. Muszę teraz tak, z większych zeszytów to muszę kupić jeszcze zeszyt do chemii, do matematyki, angielskiego i niemieckiego, bo to są przedmioty, których ja serio chcę się uczyć. W sensie, no matematyki nie chcę się uczyć, ale no muszę mieć większy zeszyt. No. A do reszty będę mieć takie właśnie, takie 32-kartkowe, czy tam 16, nie wiem. Ale patrzcie, jakie słodkie! Dobra, ja muszę wyjść do pracy już, więc elo. Dobra. Potem idę na siłownię. To tyle, to tyle. Resztę zeszytów pokażę Wam pewnie na TikToku. Pozdro.
6 hours later.
Wróciłam z siłowni, z pracy i w ogóle jeszcze poszłam po ostatnie zeszyty, których potrzebowałam. I teraz Wam zaprezentuję. To jest pierwszy taki różowy. Mega ładny kolor. I ja go będę mieć do niemieckiego i do angielskiego, bo on jest taki właśnie, wiecie, z takimi tutaj, że ja sobie to jakoś podzielę. Bo ja na niemieckim za dużo nie piszę, na angielskim to w sumie też nie, więc będę mieć jeden. Będzie łatwiej. Kolejny taki wzięłam do chemii, bo właśnie chciałam większy. Taki do matematyki czarny. I taka teczka, no bo ja nie chcę, żeby mi się jakieś karteczki walały po moim plecaku. I ona ma ładniejszy kolor, nie wiem, czemu tutaj wygląda, jakby była jakaś taka dziwna. Ona jest taka różowa, pudrowo-różowa. Bardzo słodka, dlatego ją wzięłam. No, także tyle. Ja idę zrobić jogę. W końcu porozciągam się i pójdę spać. Tak się cieszę, już tak mi się chce spać. Jestem jakoś dzisiaj zmęczona, nie wiem, o co chodzi.